A tak wygląda rynek Kościuszki w Białymstoku. Tutaj kiedyś rosło drzewo, topola, którą wycięto na skutek sfałszowanych ekspertyz dendrologicznych. Rzekomo drzewo groziło, było całe spróchniałe w środku i mogło w każdej chwili spaść komuś na głowę. Jak je wycinali, to od góry do dołu było widać po plasterkach ścinanych pnia od góry do dołu, że od góry do dołu drzewo było zdrowe. No ale propaganda sukcesu. Prezydent potem otwierał uroczyście ten rynek z wystawą Ziemia z nieba. Jest taki filmik, gdzie ja protestuję przeciwko tej ekologicznej hipokryzji. Dzisiaj już wiemy, że przy zmianach klimatu się nie da wytrzymać, trzeba ustawiać kurtyny wodne, jak widzicie, wodociągi białostockie, bo tu jak jest upał, jest taki zaduch, że po prostu nie idzie wysiedzieć bez cienia, nie? Tu jest ciekawy budynek, który użytkuje były europoseł Platformy Obywatelskiej i piłkarz Jagiellonii Tomasz Frankowski, Franek Łowca Bramek. Najciekawsza część mieściła się w podziemiach tego budynku. Była to jedna z filii sieci lokali ze striptizem Kokomo za czasów Platformy Obywatelskiej w większych miastach. Ta sieć istniała, okradała klientów, podawała im narkotyki, podawano im narkotyki gdzieś tam w drinkach, w piwach i czyszczono oszczędności z kart płatniczych. Właściciel sieci w wywiadzie mówił, że jedyne, czego się boi zarządów Platformy Obywatelskiej, to Pana Boga. Myślę, że to była jakaś pralnia pieniędzy, tym bardziej, że w Poznaniu bodajże był taki przypadek, że w lokalu tej sieci jeden z dyrektorów spółki Skarbu Państwa, rzekomo siedząc 16 godzin w tym lokalu, przepuścił z karty kredytowej służbowej ponad 1 000 000 złotych, kupując szampany po 16 tysięcy złotych za sztukę. Te szampany to, jak się okazało, potem do butelek wlewano zwykły napój Sprite ze sklepu spożywczego, kupowany za parę złotych, nie? Więc no, przypuszczam, że w ogóle tego miliona złotych nie udało się odzyskać niestety, nie? Więc wpuszczono to w straty spółki Skarbu Państwa. Takie to ciekawostki właśnie na tym rynku. Ja składałem podpisy mieszkańców tutaj w 96 roku, żeby tutaj był deptak. No i deptak powstał na kawałku, chociaż mieszkańcy chcieli, żeby deptak powstał na całej długości od tego czerwonego kościoła katedralnego. Tam dalej jest kuria biskupia, gdzie urzędował taki ksiądz, kapelan Jagiellonii też, bo dzisiaj mecz Jagiellonii. Kapelan Jagiellonii, który chwalił się seksem homoseksualnym z sekretarzem biskupa, ówczesnego Tadeusza, jak on tam się nazywał, ten biskup, no mniejsza z tym.
Więc on się chwalił generalnie seksem, no a potem jeszcze podrywał jakąś kobietę w internecie i na koniec rzucił się pod pociąg relacji Warszawa-Wileńska-Ząbki bodajże, popełniając samobójstwo w wieku 40 chyba 8 lat. Niedawno był pogrzeb na cmentarzu na Dojlidach w Białymstoku. Także pamiętajcie, że Kościół, religia to też jest demoralizacja, pranie mózgu i tak dalej. Tutaj często ludzie się umawiają na randki przy fontannie. Wtedy miejsce docelowe spotkań. Jak widzicie, trochę zieleni jest w donicach zamiast tych wyciętych drzew. Taka namiastka, która nie daje niestety cienia, bo to takie jakieś trawy widzę są. Jakbym tam dalej podszedł w kierunku ulicy, to niestety jest duży hałas, więc ciężko będzie coś zrozumieć. Jest też ciekawa historia z tą fontanną, bowiem fontanna, kiedyś ktoś zrobił taki kawał, za 3 złote kupił butelkę szamponu takiego samochodowego w hipermarkecie i wrzucił do tej fontanny i była piękna piana na całym rynku, zakaz kąpieli w fontannie. Tak jest. Tutaj jak widzicie jest dosyć hałas od tej ulicy. Były różne kosmiczne pomysły, żeby ten ruch puścić tutaj tunelem na przykład pod spodem. <laughs> Oczywiście absurdalnie drogie rozwiązanie, więc nic z tego nie wyszło. Można puścić go po prostu objazdem naokoło, nie? No, ale to już mniejsza o większość. Poczekamy na zielone światło. Napis Białystok, gdzie sobie można zrobić zdjęcie na tle ratusza. Tu nie teatr, ciekawa inwestycja, bo Społem się pozbyło w czasie pandemii tego budynku. Oni uważali, że jest to słabo dochodowy lokal, bo niedaleko tu mają bar Podlasie, więc ich bar tutaj był konkurencją samą dla siebie. Można powiedzieć, chociaż ja uważałem, że tu lepsze jedzenie akurat mieli. Natomiast imprezy, wesela, jakieś pokazy, bankiety i tak dalej nie wychodziły, ponieważ tutaj jest problem z miejscami parkingowymi wtedy. Zróbcie na przykład pokaz czy wesele, gdzie trzeba gdzieś znaleźć miejsce dla 50-100 samochodów. W centrum miasta tragedia, niewykonalne zadanie. Więc słabo to tutaj szło. W czasie pandemii to w ogóle było zamknięte wszystko, więc sprzedali to i teraz mamy coś takiego, co się nazywa NieTeatr.
Ostatnio NieTeatr trochę zmodyfikował działanie, bo wpuścił tutaj sklep na dół. Z kolei kawiarnia tutaj, która była, zniknęła z Polski, ponieważ to sieć była posądzana o to, że tam jeden z właścicieli chyba ma powiązania z kapitałem rosyjskim, na który dzisiaj jest w Europie embargo. Tutaj jest jeszcze Kinoton, gdzie kiedyś były historyczne procesy, pomnik Piłsudskiego Józefa, dawny Arsenał, teraz muzeum imienia Ślędzińskich, które się rozrasta, bo oni chyba mają za 4 już to różne siedziby w różnych częściach miasta. Natomiast ja jeszcze zmierzam do tego, żeby wam pokazać słynne zdjęcie, jak kiedyś wyglądał ten rynek przed wojną. Wyglądał on mianowicie tak. W 1929 roku, jak widzicie, przed ratuszem fontanna oraz była zieleń. Był park, były drzewa. No, trochę może nie za duże, bo dopiero posadzone i rosły. Więc historycznie tutaj była zieleń, która została potem zniszczona. Po wojnie zieleni skwer był po drugiej stronie rynku. Tak, znam tą teorię dyrektora Lechowskiego, który zniknął jako dyrektor muzeum, bo był takim wiecznym dyrektorem za czasów komuny i potem za czasów różnych demokracji się cały czas trzymał. Tak, pracownice, dziewczyny, kobiety oskarżały go o molestowanie seksualne, mobbing, więc w końcu się go pozbyli z muzeum. Pan dyrektor, zamiast zajmować się na przykład historią Branickich, pasjonował się historią Żydów białostockich, na przykład oprowadzając po pijaku wycieczki po mieście, czego sam byłem świadkiem, bo jego wernisaże zawsze tutaj w muzeum wiązały się ze spożywaniem, z poczęstunkiem winem. O, i od pana dyrektora to nieźle z gęby po prostu śmierdziało alkoholem na maksa, że tak powiem. Także dyrektor był ciekawym człowiekiem. Może ze względu na te korzenie, czy tam obrzezanie, bo znacie teraz te wszystkie afery seksualne związane z Żydami, z obrzezaniem, z niezaspokojeniem seksualnym, więc jakaś obsesja po prostu na punkcie niewyżycia seksualnego powodowała, że był po prostu strasznie namolny wobec kobiet. No i on się pasjonował historią Żydów, natomiast największą jego klęską jest to, że w Pałacu Branickich nie ma muzeum, tylko jest siedziba Akademii Medycznej. A powinno być siedziba muzeum na przykład Podlaskiego i cały pałac powinien być muzeum udostępnionym do zwiedzania.
Ale tak nie jest. No i dobra. Taki krótki przewodnik po centrum Białegostoku. To jest najstarszy budynek, ten biały kościół na wprost, do którego dobudówką jest ten duży, znacznie większy od niego czerwony kościół. Taka sztuczka za czasów carskich, żeby wybudować nowy kościół. Car zabraniał za bardzo budowy nowych kościołów, więc takie obejście tego zakazu było to, że to nie będzie nowy kościół, ten czerwony duży, tylko dobudówka. A tam dalej jest kuria biskupia. O historii księdza kapelana Adama Dębskiego już opowiedziałem. Także trzymajmy się od kościoła z daleka, bo słuchanie tych chorych zaleceń sprzecznych z zasadami logiki zdrowia, nauki zdrowego rozsądku doprowadza czasem do chorób, samobójstw, śmierci, nieszczęścia. To wszyscy wiemy, że religia to jest szaleństwo tak naprawdę. A jeszcze wspomnę tu o partii Razem, która chce zabronić tutaj różnych występów religijnych na rynku. Ciekawe, że sama partia Razem z kolei organizuje huczne parady LGBT ulicami Białegostoku. Oczywiście pod ochroną policji, bo inaczej by się spotkały z dosyć gwałtowną reakcją niezadowolenia społecznego. Więc nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Zresztą faszyzm, komunizm to są religie, ideologie w Polsce tak naprawdę zakazane.